Większość wykładowców, medyków popełnia jeden ten sam błąd. Uczy podstaw swojej dziedziny na wypadek, gdyby student w przyszłości chciał być takim specjalistą, jak jest wykładowca. Na przykład ginekolog uczy podstaw ginekologii, a pielęgniarka uczy podstaw pielęgniarstwa. Oto co można usprawnić w tym podejściu. Trzeba zastanowić się, co z tej konkretnej specjalistycznej działki przyda się temu konkretnemu studentowi w przyszłym jego zawodzie. No dobra, tylko skąd to wiedzieć? Każdy specjalista, pielęgniarka, lekarz, ratownik na co dzień zżyma się na swoich współpracowników z innych działek, bo popełniają błędy, które dla tego kogoś są oczywiste. I tego należy uczyć. Pielęgniarka przyszłego lekarza, że z krwi pobranej na sód i potas można dorobić wapń, ale nie można już dorobić krzepnięcia. A ginekolog podstawowych stanów nagłych w położnictwie i co zrobić, zanim odbędzie się konsultacja.